Dzień dobry, Jakub Kozłowski, portal K I dwadzieścia cztery Info i Mel Radio. Wybory prezydenckie już za kilka miesięcy i w związku z tym popytałem się mieszkańców Inowrocławia, na kogo oddadzą swój głos. Jak odpowiedzieli? Oglądajcie koniecznie. Na kogo będzie pani głosowała w nadchodzących wyborach prezydenckich?
Na Rafała Trzaskowskiego.
A czemu akurat na Rafała?
Bo uważam, że jest najlepszym kandydatem. Spełnia nasze oczekiwania, dobrze się prezentuje, zna języki, e, nadaje się. E, z- Zarządzał takim dużym miastem, jak jest Warszawa, więc myślę, że z Polską też sobie poradzi świetnie.
Ja nie głosuję na wybory, bo nie potrzebuję tego, żeby głosować.
A dlaczego? Nie widzisz kandydata, czy...
Nie widzę kandydata, nie potrzebuję, żeby głosować na wyborach prezydenckich, bo nie ma dla mnie kandydatów w tym narodzie.
Jeszcze nie wiem.
A zastanawiała się pani?
Jeszcze nie?
A tak mniej więcej? Kto pani najbardziej odpowiada? Tych kandydatów.
No nie wiem.
Nikt, czy na razie, czy nikt?
Na razie jeszcze nikt.
Na kogo będzie pani głosowała w wyborach prezydenckich?
Nie wiem jeszcze.
A między kim a kim najbardziej pani tak się...
Nie wiem.
Na kogo byście zagłosowali w nadchodzących wyborach prezydenckich? Na kogo?
Na Mentzena.
A czemu akurat na Sławka Mentzena?
No bo mi się tak podoba.
A kolega?
Tak samo.
A co wam, czym was przekonuje? Czym, czym was przekonuje?
Nie wiem, tak jak myśli jak młodzi ludzie.
Myślicie, że wejdzie do drugiej tury?
Mam nadzieję.
Na Nawrockiego.
A dlaczego na Karola Nawrockiego?
Ponieważ mi się podoba jego, podobają mi się jego wypowiedzi w ogóle. Podoba mi się ten człowiek.
A co go odróżnia od innych kandydatów? Robimy taką sondę, wie pani, tutaj w galerii.
A w galerii co go odróżnia? Prawomówność przede wszystkim. W porównaniu do Trzaskowskiego.
Dziękuję bardzo. Na kogo zagłosujesz w wyborach prezydenckich w maju?
Myślę, że nie mam jeszcze sprecyzowanego kandydata, natomiast czas, czas chyba dać szansę innym niż topowym partiom w tym kraju.
Najbliżej? Czyli stawiasz na...
Chyba Mentzena.
A dlaczego akurat na Sławka?
Myślę, że może być głosem młody, młodych osób w tym kraju. Jest szansa, że, że może coś się zmienić.
Dzień dobry, ja osobiście będę głosować na Rafała Trzaskowskiego.
A dlaczego?
Jest to człowiek, który jest wiarygodny, jest uczciwy, jest to prawdziwy patriota i nie opowiada bajek przede wszystkim, nie robią tego cyrku, co robią przeciwnicy nasi, najwięksi, wiadomo o kogo chodzi.
Co go odróżnia od innych kandydatów? Na przykład Nawrockiego albo Mentzena.
Oj, Mentzen to też nie moja, nie moja, absolutnie nie moja konfederacja, tak? Nie jest to człowiek, którego bym popierała ze względu na pewne rzeczy, ale od pana, jak to mówi, nazywają pana doktora Nawrockiego, bardzo duża jest różnica między kulturą, między inteligencją. Rafał Trzaskowski jest człowiek, który bym chciała, żeby reprezentował bardzo nasz kraj i tylko na to czekam i chciałabym takich, tego momentu dożyć, że w końcu będziemy żyli w jakimś normalnym kraju, a nie w jakiejś bajce, że tylko nie będzie takiej nienawiści.
Na Krzysztof, Krzysztofa Stanowskiego.
O, a z czemu na Stanowskiego?
Bo i tak nie zostanie prezydentem.
Na kogo będziesz głosował w wyborach prezydenckich?
Na nikogo.
A dlaczego?
Bo nie interesuję się polityką.
Nie przemawiają do ciebie kandydaci?
Nawet nie wiem, kto kandydatuje.
W wyborach prezydenckich. Na Ryszarda Petru?
Tak, Ryszard.
On nie kandyduje.
Ale dla mnie kandyduje.
A na Obamę nie będziesz głosował?
Nie, wiesz co, bardziej na Elvisa Presleya bym.
Dobra, to a Kennedy jeszcze jest, wchodzi w grę, czy nie?
Niekoniecznie, bo taki trochę sztywny jest.
No, trochę tak. Na kogo będzie głosować w wyborach prezydenckich?
Nie, nie będę głosował.
Nie, a dlaczego?
Nie ma kandydatów.
A koleżanka?
Jeszcze nie wiem. Zobaczymy.
Ale pomiędzy kim się pani zastanawia?
Nie, no nie zastanawiam się.
Obiektywna sonda, pytamy o wszystkich i wszystko można powiedzieć.
Ale raczej ciężko wybrać. Jakby według mnie z mojej perspektywy patrząc to kandydata nie ma żadnego póki co odpowiedniego.
A dlaczego myśli pani? Co jest tego powodem?
Nie wiem, myślę.
Ustrój polityczny w kraju?
Może trochę tak, może też trochę za młodych ludzi jakby jest w rządzie, moim zdaniem.
A kto był takim idealnym, no może nie idealnym, ale najbardziej, najlepszym kandydatem według pani?
Nie mam pojęcia. Ciężka odpowiedź.
A widzi pani tego kandydata na scenie politycznej?
Na tą chwilę nie.
PiS, tylko PiS i włącz, wyłącznie PiS.
Czyli na Karola Nawrockiego.
Proszę?
Na Nawrockiego.
Oczywiście, oczywiście.
A dlaczego na niego?
Bo jest najlepszy.
A co go wyróżnia spośród innych kandydatów, tak pana zdaniem, najbardziej?
Co go wyróżnia? Jest Polakiem, a nie żadnym agentem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Na kogo będzie pan głosował w nadchodzących wyborach prezydenckich?
A nie wiem jeszcze.
A tak zastanawiał się pan?
Na PiS chyba.
Czyli na Karola Nawrockiego. Tak. A dlaczego na niego?
No bo wolę PiS, wolę Karola niż tak bardziej, wedle mnie lepiej dla Polski wyjdzie niż Trzaskowski.
Dzień dobry pani, na kogo będzie pani głosowała w wyborach prezydenckich w maju?
Jeszcze nie wiem.
A zastanawiała się pani?
Jeszcze nie?
A tak mniej więcej? Kto pani najbardziej odpowiada? Tych kandydatów.
No nie wiem.
Nikt, czy na razie, czyli nikt?
Na razie jeszcze nikt.
Nie będę.
W ogóle? A dlaczego?
Bo mnie wszyscy denerwują.
Na kogo będzie pani głosowała w wyborach prezydenckich?
Na najlepszego.
Czyli?
Nie wiem.
A na, na kogo pani widziała do tej pory?
Ja ich nie znam.
W ogóle żadnego? Żadnego? Żadnego?
Na Mentzena.
A czemu?
Najmądrzejszy z nich wszystkich.
Co go wyróżnia spośród Trzaskowskiego, na przykład Nawrockiego?
No, swoje opinie wydaje. Tak. Do wszystkich i chce się utrzymać słowa.
A na kogo będziesz głosować w nadchodzących wyborach prezydenckich?
Na Sławomira Mentzena.
A czemu akurat na Sławomira Mentzena?
Ponieważ jego partia i ten człowiek mnie przekonuje do siebie.
Czym cię przekonuje?
E, swoimi e, preferencjami i swoimi e, planami, jakie ma wobec nas.
A dlaczego na przykład nie na Trzaskowskiego albo na Nawrockiego?
Ponieważ e, obydwa, obydwie te partie nie nadają się do rządzenia i nie myślą o przyszłości Polaków, tylko o sobie i o tym, żeby jak najdłużej e, panować.
A Szymon Hołownia?
Niech zostanie na swoim miejscu, co jest.
Dzięki.
Dzięki.
Super. Na kogo pan będzie głosował?
Będę tak, również jak żona głosował na Rafała Trzaskowskiego, mamy te same, to, to samo zdanie o Rafale Trzaskowskim. Nadaje się, prezentuje się super, wypowiada się super.
I z jego poglądami jest nam po drodze po prostu.
I tak, tak, o, to tak, to też jest ważne, tak, mamy takie same poglądy.
Sławomir Mentzen.
A czemu na Sławka? Co go wyróżnia?
Ponieważ uważam, że to naj, najlepszy, najlepszy wybór
Pomiędzy, pomiędzy kim a kim?
pomiędzy, ogólnie.
Dlaczego akurat stawiasz na niego?
Yy, Bo jest za młodymi i to najbardziej mnie przekonuje.
A wy? Na kogo oddacie swój głos osiemnastego maja? Dajcie koniecznie znać w komentarzach i widzimy się niedługo. Trzymajcie się, cześć!